Cześć, witajcie, z tej strony Iwona. Dzisiaj pokażę Wam, jak dodać dmuchawce do zdjęcia. Mamy tutaj zdjęcie Poli, które było wykonane w czasie warsztatów i chciałabym tutaj dodać kilka dmuchawców. Ona tak fajnie patrzy się do góry. Wydaje mi się, że gdyby patrzyła się tutaj na taki lecący ziarenko dmuchawca, byłoby dużo ciekawiej. I takie ziarenka, takie latające dmuchawce możecie znaleźć u mnie na stronie. Przechodzicie na stronę iwonapodlasinska.com i tutaj pod zakładce tutoriale mamy coś takiego jak produkty dla fotografów. I tutaj w tym miejscu znajdziecie coś, co się nazywa Dandelion Seeds. I tutaj mamy takie różne rodzaje, trochę większe, mniejsze, więcej, mniej. I jak po ściągnięciu tego sobie na dysk, możecie sobie ich już dodawać ich do swoich zdjęć. Ja je tutaj mam wciągnięte, tu mam Dandelions. I mamy bardzo, bardzo wiele różnych. I bierzemy sobie na przykład ten trzeci rodzaj. One są bardzo duże. Zmniejszamy je do takiej wielkości, jak nam jest potrzebna. Ustawiamy, zatwierdzamy i w tym momencie najważniejszą rzeczą, jak przy każdym overlayu, jest zmiana trybu mieszania z normal na screen, czyli ekran. I sobie już możemy tutaj umieścić je w prawidłowym miejscu. Tutaj chciałabym też część wymazać, bo nie wiem, czy na przykład te, które są poniżej, albo ten tutaj jest chyba już trochę zbędny. Dlatego użyjemy sobie do tego celu maski, czyli klikamy prostokącik z kółeczkiem w środku i pojawia nam się biała maska tuż obok warstwy. I żeby coś z tej warstwy usunąć, w cudzysłowie, bo w zasadzie to nie jest usunięcie czegoś z warstwy, a ukrycie tej części, tego elementu, to wybierzemy sobie pędzel. I polecam wam serdecznie film, który się nazywa, tutaj na YouTubie jest, nazywa się Różnica pomiędzy kryciem a przepływem w Photoshopie. Ja się postaram go na końcu przy ekranie końcowym podlinkować i tam dowiecie się, jak ustawić sobie ten pędzel. I teraz wybieramy sobie taką opcję, żeby na wierzchu znajdował się kolor czarny. Jeżeli te kolory nie są czarne i białe, to klikamy D na klawiaturze, wtedy to wraca nam do kolorów domyślnych. I klikamy X na klawiaturze, żeby zmieniać pomiędzy tymi kolorami. Ewentualnie można zawsze tutaj te strzałeczki dwie sobie kliknąć myszką.
Jeżeli ten czarny kolor jest na górze, to na tej białej masce rysujemy czarnym kolorem i możemy na przykład te, które nam są już tutaj niepotrzebne, czy na przykład można częściowo je ukryć, bo one w tym momencie powinny się tak jakby lekko znaleźć za tymi kwiatami, które mam wrażenie, że są jakby bliżej mnie niż te dmuchawce. Więc jeżeli sobie je tak częściowo przykryję, czyli delikatnie przymglę, to będzie to wyglądało lepiej, bo one się bardziej tam w tym zdjęciu wtopią. I właściwie to tyle. To jest bardzo prosta rzecz. Zawsze możecie sobie dołożyć tych dmuchawców więcej. Wystarczy wziąć kolejne i dołożyć ich więcej. Tu mamy kilka trochę innych. Nakładamy, zatwierdzamy i zmieniamy na screen. Po polsku to będzie ekran. I możemy sobie je tam gdzieś umieścić. Są tak mało widoczne w tym momencie, bo już tutaj wpadają na to bardzo białe, białe niebo. Zapraszam Was do przejrzenia również innych nakładek. W tymże miejscu mamy deszcz, śnieg, efekty świetlne. Zaraz Wam pokażę może, jak taki efekt świetlny użyć, natomiast zanim to zrobię, to zapraszam Was do moich pojedynczych filmów bądź kolekcji filmów. W pojedynczych filmach możecie sobie przejrzeć dokładnie, które edycje nagrałam. I zawsze po kliknięciu tutaj na zdjęcie możecie zobaczyć zdjęcie przed i po. Natomiast jeżeli chodzi o przeglądanie czy kupowanie tych filmów, to zdecydowanie polecam kolekcję, gdzie te same filmy po prostu są zebrane w kolekcjach i sprzedawane niejako w paczkach. I mamy tutaj kolekcję Lightroom, kolekcję Lightroom i Photoshop. I też bardzo, bardzo fajny kurs Lightrooma. Ja używam w większości Lightrooma, teraz pokazuję Wam coś w Photoshopie, ale tak naprawdę to w większości moja edycja to jest Lightroom i mamy tutaj bardzo fajny kurs, który obejmuje praktycznie wszystko, co trzeba wiedzieć o Lightroomie i też obejmuje też także takie drobne elementy Photoshopa. Natomiast wszystko jest przedstawione na przykładach, możecie sobie ściągnąć te zdjęcia, te przykłady przerobić sobie razem ze mną. I myślę, że po takim kursie będziecie już bardzo swobodnie poruszać się w Lightroomie. Przechodzimy jeszcze do tego Photoshopa i spróbuję Wam tutaj pokazać zastosowanie innej nakładki. Ta nakładka będzie się nazywała Light Effects. Bierzemy sobie któryś tutaj na przykład tą gwiazdkę. I takich gwiazdek możecie sobie tam używać, jeżeli one oczywiście pasują. Tutaj pasuje trochę mniej, ale spróbujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także zmieniamy sobie na screen. Mamy tutaj taki blask słoneczny świecący z góry. Zawsze po nałożeniu, jeżeli chcecie zmienić jeszcze wielkość, na przykład zmniejszyć albo powiększyć, klikamy Ctrl albo Command T na klawiaturze, T jak transformacja. I możecie wtedy zmieniać jej wielkość na przykład i zrobić coś takiego sobie tutaj.
Ok, zobaczmy, jak to wszystko wyglądało przed nałożeniem tych nakładek i po. Złapujemy. Także daliśmy tutaj trochę takich interesujących efektów. Mam nadzieję, że Wam się podobało ten filmik i zapraszam do oglądania kolejnych, do subskrypcji mojego kanału. Będę dodawać nowe filmiki z nowymi nakładkami. Często, czasami też dodaję coś z samego Lightrooma. I jeszcze raz zapraszam na moją stronę iwonapodlasinska.com, gdzie znajdziecie te wszystkie nakładki i bardzo, bardzo fajne filmy z postprodukcji, na których możecie się dowiedzieć, jak zmienić zwykły kadr w naprawdę magiczny obrazek. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.